Cześć! Dziś przygotujemy pyszną roladę serowo-cukiniową. Cukinię pokroiłam w cieniutkie plastry, posypuję solą, odstawiam na kilkanaście minut, tak żeby oddzielił się sok. Odsączam dokładnie i dodaję pozostałe składniki na ciasto, czyli mąkę łubinową, ser, jajka, oliwę, odrobinę papryki, ostrej papryki. Łączę, przekładam na papier natłuszczony oliwą i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Ciasto ma lekko zrumienić się. Przekładam na drugi papier i studzę. Teraz przygotujemy farsz, czyli do serka dodaję chrzan, zieleninę, sok z cytryny, sól, pieprz, ewentualnie doprawiam do smaku, mieszam. W tym czasie ciasto lekko ostygło, ale wciąż jest elastyczne, czyli nie jest jeszcze całkowicie zastygnięte, nie jest zimne. Roluję, układam wcześniej ulubioną wędlinę i chłodzę. Po kilku godzinach można kroić. Szybkie, proste. Więcej inspiracji znajdziesz na saganek.pl oraz w moich e-bookach, w bestsellerze Proste Keto. Wiele pomysłów na śniadania, obiady i kolacje. W pozostałych e-bookach, które można nabyć taniej, pomysły na imprezę, na sałatki, na koktajle. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!